Hej, to ja do was powiem krótko i zwięźle, bo widzę, że niektórym kotlecik staje w gardle. Kochani, byłem złym człowiekiem, jestem święty, jestem zbawiony, uzdrowiony, a byłem złym człowiekiem, nic dobrego w życiu nie zrobiłem. Jesteśmy tutaj po to, aby wam przekazać tą radosną informację. Nie jesteśmy po to, aby zebrać hajsiwo, czy żebyście się zapisali do jakiejkolwiek religii, czy do sekty. Nikt nam za to nie płaci, zrozumcie to. Głosimy wam prawdę i radosną informację, że jeszcze dziś tutaj, jedząc tego kotlecika, możesz stać się świętym. Tak, świętym i zbawionym. Nie, święty to nie jest ten, który tam jest jakiś na obrazku i świeci się aureola nad nim. Kochani, zacznijcie czytać Pismo Święte. Macie tam wszystko napisane. Święty to jest ten, który jest oddzielony od tego świata, który pojednał się z Jezusem, oddzielony, nie należący już do tego świata, lecz do Jezusa. To jest święty. A zbawiony jest każdy, kto uwierzy w zastępczą ofiarę Jezusa i nieważne, co zrobił w życiu. Ja trzydzieści pięć lat byłem alkoholikiem, byłem hazardzistą, szydercą, budnikiem, hejterem. Z maczetą chciałem mi ściąć łapy na marszu L G B T. Byłem chodzącym złem, a teraz ja wam mówię, zobaczcie, jestem święty i zbawiony. Zbawiony z łaski przez wiarę. To jest ta niezasłużona przychylność Boża, ale trzeba czytać Pismo Święte. Ja pięćdziesiąt lat nie zajrzałem do tej książki tak zwanej, chociaż dostałem na pierwszą komunię. Nie czytałem. I wiecie, wiecie, jestem tutaj i mówię wam tą radosną nowinę. Chociaż mógłbym sobie siedzieć gdzieś nad jeziorkiem, palić jakiegoś grillka, popijać browara, ale nie, ponieważ oddałem życie Jezusowi. Ustanowiłem Jezusa swoim Zbawicielem i Królem, aby to On królował w moim życiu. I zobaczcie, ja byłem bardzo wstydliwym człowiekiem. Stoję tutaj przed wami, mimo tego hejtu, który tutaj jest. I głoszę wam Ewangelię, tą radosną nowinę o tym, co zrobił Jezus dwa tysiące lat temu. Ostatnie słowa Jezusa na krzyżu było: wykonało się. I teraz ci mówię, choćbyś robił milion uczynków, nie da ci to zbawienia. To są takie, tyle znaczą, co splugawiona szmata. Tak jest napisane w Piśmie Świętym, właśnie też nie czytałem. Takie uczynki, którymi próbujesz się usprawiedliwić, w oczach Boga nic nie warte. Za przeproszeniem, gówno warte. Niczym nie usprawiedliwisz się, żaden człowiek. Tylko jedyne usprawiedliwienie i zbawienie jest przez Jezusa Chrystusa. I to tyle, albo aż tyle dla niektórych. Zrozumcie to, to nic nie kosztuje. Nie musisz się do tego przygotowywać. Nie wiem, leżeć w worku pokutnym, klepać różańce, jakieś modlitwy, wierszyki wymyślone przez religię. To wszystko jest nic nie warte, nic nie warte. Jezus jest drogą, prawdą i życiem.
Tylko i wyłącznie jest napisane, ja jestem droga, prawda i życie. Nikt nie przychodzi do mego Ojca jak tylko przeze mnie, przez Jezusa. Czyli w sercu, otwierasz serce i w sercu wierzysz, że Jezus umarł za wszystkie twoje grzechy, które popełniłeś, popełniasz i popełnisz. Wierzysz, że umarł za te wszystkie grzechy, a następnie został z martwych wzbudzony dnia trzeciego. I ustami wyznasz Jezusa swoim Zbawicielem i Królem. I tyle, jesteś zbawiony. Zbawiony z łaski, usprawiedliwiony. Nie usprawiedliwiony przez ludzi, lecz przez Boga. To jest sprawiedliwość. Skorzystajcie z Bożej sprawiedliwości, bo sprawiedliwość ludzka nic nie znaczy. Ja, wiecie, w oczach ludzi byłem złym. Złem, a w oczach Boga jestem święty. Podnosi się co? Was. No, we mnie też się podnosiło, jak pierwszy raz to usłyszałem, bo nie czytałem Pisma Świętego. Czytajcie Pismo Święte. Jak nie macie książki, to sobie otwórzcie nawet teraz, jedząc kotlecika, jedząc loda. Przeczytajcie w internecie. Macie Biblię elektroniczną. Wszystko jest napisane. Tylko da, diabeł tak działa, że próbuje odciągnąć ludzi, ode, od, odepchnąć od Biblii, od prawdy. I wymyśla te różne religie, nakazy, zakazy, że musisz czymś zasłużyć. Nie zasłużysz. Tylko musisz uwierzyć w zastępczą ofiarę Jezusa i to tyle. Finito. A ja jestem, jak uwierzyłem w Jezusa dwa i pół roku temu, powierzyłem resztę życia, jestem uzdrowiony i zbawiony i na drugi dzień już zapomniałem, co to alkohol i hazard. Nie mam żadnych nałogów. Nie biorę tabletek, chociaż brałem pół garści. Każdy z was może być zdrowy jeszcze dziś. Sięgnąć po uzdrowienie z krzyża. Z krzyża. Przez wiarę. Wszystko przyjmujemy przez wiarę. Przez wiarę. To, co niewidoczne, to jest wieczne, a to, co namacalne, to jest, wiecie, chwilowe. To jest błahe, to jest nic nie warte. Nic nie warte. Zrozumcie to. To jest doczesne. Tak jak tego loda zjesz, tak jak kotlecika, tak jak wypijesz piwko, to jest doczesne na chwilę. Te twoje zabawy, te twoje nałogi. Po co w tym siedzisz? Możesz z tego wyjść, o tak, just like that. Tylko otwórz serce do Jezusa. I to tyle. Finito. Amen.